Witam, bohaterem dzisiejszego filmu będzie telewizor czterdziestosiedmiocalowy. Objaw, yy, nie podświetla się matryca. Podświetla się albo zgaśnie po wyłączeniu telewizora, już się nie włącza, bo parę razy się włączy, matryca się podświetli i przestanie wyświetlać ten obraz. Czasami błyśnie logo, czasami nie błyśnie to logo podczas uruchamiania telewizora. Dźwięk będzie, natomiast nie będzie podświetlana matryca, przez co nie będzie widoczny obraz. Jak to rozpoznać, czy na przykład nie została uszkodzona matryca? No tym, że po prostu można wziąć latarkę albo gdzieś jakieś dobre źródło światła, mocne, i wtedy przyświecić w tą stronę w matrycę, a pod drugim kątem obserwować, czy obraz się porusza. Jeżeli się porusza i dźwięk jest, to oznacza, że podświetlenie padło. Elektronika podświetlenia, czyli cały ten moduł zasilający lub sam L E D gdzieś został wypalony, przez co cała sekcja w telewizorze, podświetlenie matrycy uległo wyłączeniu. W tym przypadku nie wiadomo, jaki jest, jakie jest uszkodzenie. Podejrzewam, że po prostu jest elektronika uszkodzona i czasami się załączy, czasami się nie załączy. Telewizor był w naprawie, nie zostało zlokalizowane uszkodzenie elektroniki, tylko że zostały uszkodzone L E D y i przez to cała sekcja jest wyłączona. Nie wydaje mi się, no, ponieważ on telewizor się załączy, jakby był L E D uszkodzony, no to on by zaczął, w ogóle by się nigdy nie zaświecił, a ta, ta podświetlenie tej tablicy, tej matrycy. Jakby były L E D y faktycznie uszkodzone, to L E D się nie naprawi sam, ani też nie ominą się L E D y, jeżeli są w paskach, nie ominie się i nie zacznie nagle świecić podświetlenie. Zostało zdiagnozowane, że uszkodzony L E D, koszt około pięćset złotych za paski. Za płytkę już się nie dowiadywałem, ile to będzie kosztować, plus jeszcze naprawa, co wiąże się z tym, że telewizor, naprawa telewizora, który tutaj prawdopodobnie on tutaj cztery czy pięć lat już yy, wisi sobie na ścianie, przewyższa połowę wartości zakupu telewizora o tej samej przekątnej nowego z gwarancją. Pokażę Wam, może teraz się uda to uchwycić. Telewizor, telewizor teraz działa, wyświetla, matryca jest podświetlana. Wezmę telewizor, wyłączę i spróbuję go ponownie włączyć. Może teraz ym, tylko błyśnie to logo i nie włączy się, natomiast będzie nagrany dźwięk, będziecie widzieć, że ym, o, świeci. Czy wyświetli obraz? Nie wyświetli. Dajmy mu chwilę. <clears throat> O, zaczyna wyświetlać. No teraz się nie udało. No to wyłączmy jeszcze go raz. I włączmy go ponownie.
O, coś krótko błysnął. Czy wyświetli obraz? Wyświetli. No jak na złość teraz akurat za każdym razem. Dobra, włączmy jeszcze dekoder. No dobrze, nagram ten materiał, jak się zepsuje. To wam wtedy pokażę, bo nie ma sensu, żebym go rozkręcał, skoro się już cudownie naprawił. A tak nawiasem mówiąc, dwunastoletni telewizor czeka na to, aż ten duży przestanie działać. Dzisiejszym bohaterem jest telewizor, który nagle sam się naprawił. Działa. dwadzieścia wyłączeń na dwadzieścia włączeń. Działa. Zobaczymy jutro rano. O, właśnie w ten sposób wygląda wyświetlenie obrazu z dekodera na tym telewizorze. Dźwięk pochodzi z telewizora, natomiast nic nie jest wyświetlane. No to rozpoczynamy rozkręcanie telewizora, aby dostać się do matrycy. Udało się obudowę ściągnąć w ten sposób, że matrycę położyłem na ręczniku i odciągłem górę. No niestety odeszła, znaczy niestety, bo ona jest przykręcona ta obudowa razem z tą folią i podobno nie wolno dotykać palcami, ponieważ zostaną ślady i potem podczas wyświetlenia obrazu na matrycy będzie powodowało to, że będą widoczne plamy. <clears throat> A żeby plamy, żeby wziąć i matrycę ściągnąć, należy wziąć ramkę cienką, odciągnąć. W każdym telewizorze widzę, że jest inaczej to zastosowane. I wtedy matryca tak dziwnie to wygląda. Matryca jest tylko ani nie przykręcona, ani nie przyklejona taśmą, niczym, tylko ona się trzyma na tą ramką małą, co tam leży. Nie mam pojęcia jeszcze, jak to wezmę i zmontuję. Nie wiem.
Nie mam pojęcia. Natomiast co jeszcze należy zrobić? Podkręcać te śrubki, które tutaj są widoczne. Podczas wykręcenia tych śrubek ściągniemy tą folię i dostaniemy się do ledów podświetlających samą matrycę. No i udało się zdjąć tą pleksę z foliami. Nie widzę tutaj, żeby któraś z diod był, była walnięta. Wszystkie jednakowo wyglądają. No to zaczynamy rozpakowywać zakupy. Transformatorek, ledy. Super, tu jest pięć metrów. Może akurat wystarczy pięć metrów, te dwa metry może nie będę już dokładał. No i zobaczymy, jak to się będzie spisywało. No, od pięciu metrów sprawdzę. Czyli to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może w pięciu zrobimy. W zasadzie mogło tutaj gdzieś też już nie stykać, nie? Na tych złączkach też mogłoby, ale czekaj, jak to jest zrobione? Ty, ale to jest tak zrobione, że każda jest osobno zasilana. Jakby jedna brakło, hmm, to może wyłączę wszystkie.
A nie baw się z tym wyciąganiem, bo i tak nie sprzedam tego.
To przynajmniej dam elektrykowi i mi sprawdzi. Może akurat się odzyska trochę pieniędzy.
No, wy będziesz to chciał wysłać i nie wiadomo, co się z tym stanie w czasie transportu. E.
A skąd wiesz? Ja jednak bym spróbował. Słuchajcie, podczas próby demontażu drugiej listwy zauważyłem dziwną rzecz, dziwne zachowanie na lutach. E, tutaj na łączeniu tych dwóch listw, nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, już. Stało się coś takiego. Nie, żebym wcale tam jakoś bardzo nagrzewał te luty, żeby one po prostu popuściły. Ani też nie szarpałem tej listwy. Zobaczmy na drugą. Co tu się dzieje? Co ewidentnie odstaje.
Ta się jeszcze trzyma. Natomiast ta odlutowało się. Ja spróbuję te luty wziąć, poprawić lutownicą, zmontować wszystko i sprawdzić, czy podświetlenie działa. Zobaczmy, czy one zaświecą. Dobrze, to jest numer dwa. Płytki zmontowane, podłączone do prądu. Telewizor włączony. Ale jasność. Super. Poprawiłem lutowanie. No to montujemy dodatkowe pasty, pa, paski. Telewizor został skręcony wszystkimi śrubkami oprócz jednej, co i tak uważam za wynik bardzo dobry. Zostały polutowane oryginalne tasiem, taśmy ledowe tego telewizora, tam gdzie były puszczo-, puściły te luty. Dodatkowo zostało wypuszczone dodatkowe podświetlenie. Na wypadek, gdyby te oryginały przestały świecić, to wtedy podepnie się zapasowe i telewizor będzie dalej funkcjonował.